Widzowie nowi. Dzisiaj sobie zagramy w Happy Wheels na telefon, bo prawdziwych to ja nie mam. I może zagram z tą, która ma Timiego. Jezu, mi guzik robił. A, okej, on wybijał. Jakby co, to nie pamiętam tych map. Dlatego mogę lubić tutaj, o. Bo nie jestem poza tym takich ma Timmy. Ja tutaj odkładam. Sobie tam poleż. Tato idzie na zakupy. Dun, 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 dun. Okej. Pamiętam, o co na tych trójkątach chodziło. No i kurczę, mam blisko. Co może ty mi chcesz pojechać do domu? Bez kasku najbezpieczniej. Timmy, zapamiętaj to. Idziemy razem do sklepu. Czegoś kosmicznego. No i Timmy nie dojechaliśmy. Timmy się bawi. Dobra, wiem, że Happy Wheels mi nie wychodzą, no ale cóż. Cóż mórz. Jak to wymyśliłem, cóż mórz. W ogóle nie wiem, o co chodzi w tym moim cóż mórz. Okej, a więc Timmy, muszę cię... Może zagrajmy w co innego niż Happy Wheelsy. I wychodzi mi. Chyba że tym mi wyjdzie. O, ten level pamiętam. No i już restart. Za wolno ja. Co pamiętam, to był skok. Skok. I let's go. Skoki były dla mnie najgorsze. Wróciłem w ten level z kuzynem. Tego nie nagrałem. Fiuf.
O nie. No i poległem. No niestety, no co? Narka, ja się żegnam z Happy Wheelsami. Miło było panów Happy Wheelsów poznać. Może sobie teraz zagramy w grę Brawl Stars. Nie żeby coś, czy ja na moim poprzednim kanale to nagrywałem prawie ciągle Brawl Stars. No. Nazywam się tutaj Król Spike. Co prawda powinienem się nazywać Dragonite VV, ale w sumie to wychodzi tak z Supercell ID, bo Dragonite podłoga VV to jest nie to samo co smok. I jakby co, no to tutaj o, to mam jeszcze jedno konto Dragonite Wawer. I tutaj się tak nazywam. Odkryłem tajemnicę Brawl Stars. No i Spike'a niedawno co dropnąłem. Moment, można powiedzieć, że ja go na święta dropnąłem. O ile jeszcze nie w styczniu wtedy. Tak to było jeszcze wtedy w styczniu. Co dropnąłem Spike'a. I tak to się wzięło. Że teraz gram Spike'iem. No nie wiem, 21. rangę. Mój kolega ma Gale'a w sumie od jakoś mniej więcej 8 miesięcy. Ma na nim ledwo co 21. On jest w klanie. To jest ten Karol. Nie mogę go zaprosić niestety. Ma 577. Brakuje dosłownie 7 pucharków dogonić. No więc no, cóż się dziwić, że właśnie gram Spike'iem, a nie kimś innym. O nie, o nie, o nie. O nie. Trafiłem na najgorsze miejsce. Dlatego mówię, że to jest najgorsze miejsce. Ta mapka była najgorsza na ogół. Nie podziękuję sobie takiej mapki. No, nie lubię takich mapek, ludzie. Sakura Spike.
Sorry, że zabrałeś mi. O nie, labirynt. Gdzie labiryntów nienawidzę. Run, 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 run. Nie przejrzałem drogi do teleportu. Mam teleport, mam teleport. No i nie udało mi się. Sakura Spike, mam nadzieję, że ty wygrasz. No i widział. No zauważył. Cztery kontynenty. Okej, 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 spoko. Nie, że hejtuję już od razu tą mapkę. Po prostu mnie to zdziwiło. Jakby co, no to panel sterowania tak naprawdę jest inny. Skąd on wiedział, gdzie ja skoczę? Skąd? Proszę mi powiedzieć, skąd? Skąd, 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 skąd? Nie, jak? Ja teraz mam fokus na wszystkie dynamajki, czyli biorę Mortisa. Jakby co, to ja nie biorę na nie obrotu, bo ten obrót to cię nie przyspiesza. Ale tak, no to możesz więcej atakować. Na przykład takie skrzynki. O, jest dar. Na mapce. Skąd to poznałem? Użyła gadżetu. Night is D, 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 D. Czekaj, to odwrócę. No, halo, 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 halo. Czemu jest fokus na Mortisa? Jak Mortis chce skrzynki. Czemu w ogóle na mnie jest fokus? Tego to ja nie rozumiem. Tego fokusu na mnie.
Jakby co, to się nie zdziwcie, że mówię ciągle M, bo to po prostu jest moja wina przyzwyczajenia i właśnie dropnąłem niedawno ten gadżet, tylko ta srebrna kula, tylko że ona dosyć mało zadaje. Je. Amber, Amber, Amber. Nie, ja tej postaci nie lubię. No. To, halo, Rico mniej zadaje. Pierwsze. Okej, okej. Stop and recognize and walk the side. Jakby co, ten mini mega to mój kolega z klasy, bo nie jesteśmy jeszcze pełnoletni. Jego kanał to też mini mega. Bardzo polecam. Tylko że nie wiem, co on robi. On nic nie robi. Mini mega. A, i ten Dragonite długo VV to moje drugie konto. Mogę się na nie przelogować w każdej chwili i nie wiem co. I ten Hubert to mój kuzyn. Jakby co? Sobie czekam. Rzucę. Albo nie. Będę grał sam. Tylko że nara.